Witam Was serdecznie na tak zwanej ściance, no bo było absolutne szaleństwo, jeśli chodzi o e, ważenie, bo było pięć tysięcy krzyczących Canelo, Canelo ludzi, do tego czterdzieści stopni ciepła i parę takich innych rzeczy. Natomiast jedna rzecz, która absolutnie mi zapadnie w pamięci, to sposób, w jaki no, całkowicie zlekceważył e, Gołowkina Canelo, bo nie może być tak, że człowiek wychodzi, zdejmuje koszulę, mimo że ważenie było sześć godzin wcześniej, to już wcześniej wiedzieliśmy, człowiek zdejmuje koszulę, wszystko było grane, e, wszystko było zważone już wcześniej, więc wiadomo było, że walkę o tytuł mistrza świata będziemy mieli, bo jeden i drugi wagę zrobił, więc to było wszystko odhaczone. No ale wychodzi Gennady Gołowkin, jakby nie było mistrz świata, legendarny pięściarz i tak dalej, i tak dalej. Rozbiera się, czeka na swój, swoją kolej, żeby, żeby być ważony. Wyczytuje Diamante nazwisko Canelo Alvareza, a tu nagle jakieś filmiki się zaczynają. W ogóle to, to była paranoja niesamowita, bo wyczytał Alvareza i poleciało White Stripes. Czyli to w ogóle była paranoja, bo to poleciała muzyka, poleciała muzyka Triple G. Później poleciał jakiś mariachi, a też nie miał lecieć mariachi, tylko mieli lecieć faceci, którzy, rapowcy, którzy specjalnie nagrali piosenkę, meksykańscy rapowcy, którzy nagrali piosenkę z Canelo. Nawiasem mówiąc, to było, to było pretty okay. To się, to się dało nawet troszeczkę posłuchać. No a później się okazało, że Canelo Alvarez wychodzi z, wychodzi z odległej o sto pięćdziesiąt metrów T-Mobile Arena wolnym krokiem, czeka spokojnie. W tym czasie Triple G, goły Triple G jest, wisi tam gdzieś na i czeka, i czeka na to, co się za chwilę stanie. dziesięć minut. dziesięć minut dosłownie czekał, wyskoczył Canelo Alvarez, podniósł ręce w górę w klasycznej piżamie, natomiast tak się nie robi. Ja na żadnym poziomie nie widziałem, żeby na ważeniu, na ważeniu ka- kazać czekać pięściarzowi, który jest rozebrany, który, jest, który czeka na to, żeby go ważyć, no bo właśnie był wyczytany, że ma być ważony, natomiast nie mogą go zacząć ważyć, póki nie ma tego drugiego. Tak jak mówię, ważenie było e, zrobione bezproblemowo, jeden i drugi e, o godzinie dziewiątej rano tej czasu e, Las Vegas. Także to było odhaczone, natomiast to było kompletnie, zupełnie niepotrzebne i to było, no, e, muszę przyznać, że jak nie mam problemów z Canelo jako pięściarzem, tak te ostatnie jego wybryki trochę mnie zaczynają odpychać od niego, bo to, to była wiocha. No, przepraszam wiochę w tym momencie, bo znowu mi ktoś napisze, że obrażam mieszkańców wsi, co jest kompletną bzdurą. Okej, to nie obrażam, to nie mówię, że to była wiocha, tylko że to było yy, chamstwo, za duże słowo.
Olewanie, chyba najlepsze słowo to, to, co, to, co w tej chwili może powiedzieć. Oczywiście nie, nie będę tutaj się bawił w jakieś bezsensowne pytania, które oczywiście zadawał człowiek na, na scenie, typu co widziałeś w jego oczach, no to ja czekam, jak któryś z pięściarzy odpowie źrenicę. Co widziałeś w jego oczach? No co może zobaczyć w jego oczach? Ktokolwiek. Ile walk było rozstrzygniętych na, na, na ważeniu? jeden procent, dwa procent, ważnych, żadna. No, taka jest rzeczywistość. Niektórzy się w tym momencie obrażą, bo ja wiem, że wy macie, inaczej nie wy, nie będę generalizował, bo nigdy tego nie robię. Część z was ma coś takiego, takie podejście, że można przegrać albo wygrać walkę na, na ważeniu. E, jeden procent w poważnych walkach można przegrać, wygrać i na ważeniu, natomiast e, Canelo strasznie pewny siebie, strasznie pewny siebie, jakby chciał nadrobić to wszystko, co do, do tej pory o nim mówiono. Kiedy zapytano go się po, po, zaraz po ważeniu, czy, czy podtrzymuje swoją opinię, że będzie się starał go znokautować, powiedział oczywiście, jak się da, to nawet w pierwszej rundzie. Dobrze, że go nie znokautował w takim razie na ważeniu, to byśmy w ogóle walki nie mieli za czterdzieści pięć milionów dla jednego i za około dwadzieścia pięć albo dwadzieścia osiem milionów, bo tyle jest spodziewane przy pay-per-view milion, około miliona, dziewięćset tysięcy milion. Ile będzie, to nikt z nas w tym momencie nie wie, ile ludzi kupi. Zainteresowanie niesamowite. Kiedyś mówiłem, że na te wielkie walki przychodzi więcej kibiców na ważenie niż, niż na sporo gal w Polsce, no ale to byłoby nieuczciwe to po raz kolejny powtarzać, więc proszę sobie wykreślić te ostatnie siedem sekund, kiedy o tym mówiłem. Natomiast, natomiast, bo oczywiście jest natomiast, zawziętość Triple G przed tą walką to jest mega. To jest, słuchajcie, to jest absolutnie mega. Rozmawiałem z, z ludźmi z jego teamu. E, e, mega. Natomiast to, co się stało dzisiaj, bo to w sumie tylko o tym będę mówił, bo jutro zrobimy jakieś podsumowanie, jak zwykle i tak dalej. Albo, aha, jeszcze wrzucę też, jak zdążę dzisiaj, to dla was na jutro rano, bo to jest środek nocy, dziewięć godzin różnicy, wrzucę podróż po barach, bo tak naprawdę to na tym placu przed T-Mobile, co zresztą sami zobaczycie w tym krótkim wideo, które, które wrzucę, no to tak naprawdę to tam były tylko i wyłącznie napoje alkoholowe do nabycia, no i koszulkę można było nabyć, a tak nic innego kompletnie nie było. Nawet chciałem coś zjeść, ale się nie dało, można się było upić tylko. Ale wracając do tematu, dlaczego wkurzony jeszcze bardziej będzie, będzie Gołowkin i był tym potraktowaniem, jakie dostał od Canelo, że mu kazał z tą klatą na wierzchu czekać. Pierwsze pytanie, czy na temat dziennikarza, później do Gołowkina, co chcę powiedzieć na temat y, tego, co mówi, że znokautuje go Canelo Alvarez? No comment, bez komentarza. Okej, w porządeczku, tego się jeszcze spodziewałem, ale że kiedy Zapytał go się dziennikarz, co chce powiedzieć tym zgromadzonym tysiącom meksykańskich kibiców. To najpierw oczywiście im z okazji Święta Niepodległości Meksyku pogratulował, że dla was to jest wielki dzień, ale później dodał przy strasznych gwizdach, przy strasznych gwizdach dodał, ale słuchajcie, no bądźcie uczciwi, po angielsku, bądźcie uczciwi. Chyba wiecie, kto jest tym prawdziwym mistrzem, kto jest tym, tym prawdziwym mistrzem, człowiekiem z ludu, człowiekiem waszym, waszym mistrzem, a people's champ. Gwizd straszny w tym momencie jeszcze więcej, ale widać było, że, że, że nie trzeba było dorzucać do ognia w tej całej walce, która jest między nimi, czyli między Gołowkinem i Canelo Alvarezem, bo ta walka trwa już od pięciu lat. Walka na słowa, walka na pięści. Natomiast udało się, udało się absolutnie Canelo dorzucić do pieca, tak zwanego tym zachowaniem dzisiaj, bo, bo zagotowany to, to nie można powiedzieć, bo Gołowkin nigdy nie jest zagotowany. Natomiast, że ta zawziętość wzrosła o dodatkowe sto procent, to nie mam absolutnie żadnych wątpliwości. Dlatego oczywiście, że czekałem na tą walkę cały czas, natomiast po tym, co było na ważeniu, czekam na tą walkę jeszcze bardziej, bo, bo naprawdę no, poszedł po bandzie na minus. Tego się nie robi. Przez cały czas doceniał go jako pięściarza. Oczywiście mówił o Gołowkinie, mówię w tym momencie o opinii Canelo, mówił o Gołowkinie, że to jest asshole, że jest innym człowiekiem niż udaje i tak dalej, i tak dalej. Ma prawo do własnej opinii Canelo. No natomiast potraktować gościa na ważeniu przed nie wiem ile milionami ludzi, którzy w sumie będą to oglądać za pośrednictwem różnych, różnych środków, tylko na D A Z N, ale no wiadomo, że ogląda się na różnych YouTubach i tak dalej, i tak dalej, no to tego się nie robi. Tego się nie robi kompletnie nikomu. Nie wiem, dlaczego to zrobił, natomiast nie mam żadnej wątpliwości, że zrobił to specjalnie. Canelo Alvarez zrobił to absolutnie specjalnie. Także jesteśmy po ważeniu. Do pieca zostało dorzucone. Was pozdrawiam serdecznie. Oczywiście jutro wrzucę jakieś takie moje przemyślenia i może, może jakieś przemyślenia ludźmi, z którymi tutaj rozmawiam cały czas w Las Vegas. Jest trochę tego, parę takich fajnych rzeczy z, z przygotowań Gołowkina, bo miałem okazję rozmawiać i z jego człowiekiem od żywienia, z człowiekiem od przygotowania fizycznego. Tak mieliśmy taką długą rozmowę, z której, z której zrobiłem notatki, także postaram wam się to w miarę sensownie przekazać. Na razie pozdrawiam was serdecznie, czekamy. Słuchajcie, pięć lat temu, jak mi ktoś powiedział, że ja tą walkę zobaczę, to bym powiedział, że to jest absolutnie niemożliwe. Pięć lat później siedzę tutaj na trzeciej swojej walce z tej try-, trylogii, nie mogę się doczekać. Natomiast jednej rzeczy bym sobie nie darował. Jakbyśmy skończyli tę, tą trzecią walkę i znowu byłyby jakieś kontrowersje, a słyszę, że takie są przewidywania.
Nie no, te, tego już bym, tego już bym nie, nie przepękał, mówiąc szczerze. Ja chcę, żeby walka się zakończyła w jedną lub w drugą stronę. Nie wiem, Rosado powiedział między innymi coś takiego, że Gabriel Rosado, który będzie, będzie też walczył na undercardzie z człowiekiem z G G G Pro, Promotions, również Kazachem, to powiedział, że jeżeli Canelo tą walkę przegra, jeżeli Canelo tą walkę przegra, no to na pewno zobaczymy czwartą walkę. Ja nie wiem, czy czwarta walka bym, no bo w sumie jak jest jeden jeden, no bo jedno zwycięstwo, jeden remis, to tak naprawdę jest jeden jeden, wszyscy wiedzą, że jest jeden jeden anyway, albo dwa zero dla, dla Gołowkina, to zobaczymy czwartą walkę. Do tego jeszcze Bivol dorzucił do pieca, że jak Canelo tą walkę przegra, to on nie jest zupełnie zainteresowany walką z nim, no bo tak to ewentualnie mógłby się zgodzić, mimo że nie ma takiego obowiązku. No ale jak przegra Canelo z Gołowkinem, e, mówił Bivol i Wadim Korniłow, jego, jego menago, a mówi, a to jest zupełnie możliwe, no to po co mamy walczyć z gościem, co przegrał dwie walki pod, pod rząd. Także presja <laughs> max na max na, na e, Canelo, no ale podobno on lubi presję, podobno lubi wyzwania i dlatego jest najlepszym pięściarzem na świecie. Zobaczymy, przekonamy się. Ja w dalszym ciągu uważam, że wygra tą walkę na punkty, ale o tym to może, e, może szerzej, jakie są typy, kto co i jak widzi, czy to się w ogóle zmieniło przez ostatnie trzy dni, to postaram się jutro coś nagrać. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymaneczko, nara.
Very few fights can be called super fights. This is one of those.
This is officially a draw.
There has to be a rematch.
There's real bad blood here.
And now they train. Who will be the middleweight champion of the world?
And new Canelo. This is more than personal. There's a score to settle.
He's an asshole. He talk a lot of shit.
It's time to see the trilogy.
The people know who won.